Szczawnica to jedna z najbardziej znanych miejscowości turystycznych Pienin. Miasteczko znane jest przede wszystkim ze źródeł wód mineralnych. Wielu uważa, że miasto może z powodzeniem konkurować ze słynnym uzdrowiskiem Krynicą Górską. Szczawnica oferuje przyjezdnym całoroczny aktywny pobyt. W zimę oczywiście mnóstwo dobrze przygotowanych tras narciarskich, zjeżdżalni, wyciągów narciarskich, latem przede wszystkim bliskość z naturą. Ze Szczawnicy prowadzą szlaki na najbardziej rozpoznawane szczyty Pienin, chociażby Trzy Korony, Sokolicę, Czerwony Klasztor na Słowacji, czy największą atrakcję Pienin, spływ przełomem Dunajca z flisakami, który oferuje turystom niezapomniane przeżycia. Dużym udogodnieniem dla gości jest deptak spacerowy, usytuowany wzdłuż potoku Grajcarka. W lecie na jego brzegach opala się mnóstwo ludzi, a kaskady wodne dodają temu miejscu dodatkowego uroku. Dodatkową atrakcją licznie odwiedzaną przez turystów jest kolej linowa na szczyt Palenicę. To zaledwie kilkuminutowa przejażdżka, podczas której podziwiamy piękną panoramę Szczawnicy i okolic. Na szczycie znajduje się schronisko, restauracje, jak również mini miasteczko dla najmłodszych.
Duża ilość pensjonatów, moteli sprawia, że każdy znajdzie miejsce dla siebie. Zaś smakosza dobrej kuchni zadowoli mnogość restauracji oferujących przede wszystkim regionalne potrawy. Wiele restauracji, zwłaszcza wieczorem, oferuje niezapomnianą zabawę z udziałem kapeli góralskiej. Pieniny odwiedza rocznie blisko 800 tysięcy osób, z czego połowa turystów korzysta z wspomnianego wcześniej spływu przełomem Dunajcem. Pod względem ilości turystów ustępują tylko Tatrom. Na tak dużą popularność wpływa kilka czynników, między innymi walory przyrodnicze, ogólnodostępność, jak również znakomita baza noclegowa. W kolejnym odcinku zobaczycie nieistniejącą już osadę. Dowiecie się o historii wsi, jak również o rzemiośle mieszkańców. Zapraszam na piękny spacer rezerwatem Biała Woda. Zachęcam do subskrypcji kanału, jak również na oficjalną stronkę Facebook Kempingiem w Świat, gdzie znajdziecie informacje o najważniejszych atrakcjach Pienin. Do zobaczenia. Hej!